Dziadek Mróz i zaginiona zima. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami i siedmioma lasami mieszkał Dziadek Mróz. Miał długą, srebrzystą brodę, ciepły kożuch i magiczną laskę, dzięki której potrafił wyczarować śnieg oraz lodowe gwiazdki na oknach. Każdej zimy wyruszał w świat, by przynieść mróz, biały puch i radość dzieciom. Pewnego roku wydarzyło się jednak coś bardzo dziwnego. Zima powinna już nadejść, a śniegu nie było. Drzewa stały zielone, jeziora nie zamarzły, a dzieci z niepokojem spoglądały w niebo, czekając na pierwsze płatki. Och, coś jest nie tak, westchnął Dziadek Mróz. Zima zaginęła. Nie tracąc czasu, wyruszył w drogę, by ją odnaleźć. Po drodze spotkał małego zajączka, który drżał z chłodu. Dlaczego tak się trzęsiesz? Zapytał łagodnie Dziadek Mróz. Bo nie ma śniegu, a ja nie mogę schować się w białym puchu, odpowiedział zajączek cichym głosem. Dziadek Mróz dotknął ziemi swoją laską i w jednej chwili pojawiła się miękka, śnieżna pierzynka. Zajączek uśmiechnął się radośnie, a Dziadek Mróz ruszył dalej. W głębi lasu spotkał wiewiórkę, która zgubiła swoje zapasy, bo liście nie opadły na czas, a pory roku zupełnie się pomieszały. Dziadek Mróz pomógł jej odnaleźć orzechy i obiecał, że wszystko znów będzie tak, jak powinno. W końcu dotarł na wysoką górę, gdzie mieszkała pani Jesień. Była bardzo zmęczona i zupełnie niechcący zapomniała oddać władzę zimie. Przepraszam, powiedziała cicho. Nawet pory roku czasem potrzebują odpoczynku. Dziadek Mróz uśmiechnął się serdecznie. Każdy czasem potrzebuje pomocy. Teraz moja kolej.
Uniósł laskę i delikatnie nią machnął. Z nieba zaczęły spadać pierwsze płatki śniegu. Ciche, lekkie i lśniące. W jednej chwili świat otuliła biała kołdra. Dzieci wybiegły na dwór, lepiły bałwany i śmiały się radośnie. A gdy nadszedł wieczór i zabawy ucichły, Dziadek Mróz przeszedł cichutko przez miasteczko. Stąpał lekko, jak płatek śniegu, by nikogo nie obudzić. Podchodził do okien, dmuchał delikatnie mroźnym oddechem i malował na szybach piękne wzory. Pojawiły się lodowe kwiaty, gwiazdki, serduszka i srebrne listki. Każdy wzór był inny, dokładnie taki jak sny dzieci śpiących spokojnie w swoich łóżeczkach. To na dobranoc, szeptał cicho. Niech przyśnią wam się piękne zimowe sny. Gdy skończył, poprawił brodę, uśmiechnął się ciepło i zniknął w skrzącym się śniegu. A dzieci spały spokojnie, otulone kołdrą i magią zimowej nocy. I tak każdej zimy, gdy zapada noc, Dziadek Mróz maluje sny na szybach. Dobranoc.